Posłuchajcie, astronomowie odkryli egzoplanetę, którą nazywają Super Saturnem. Jego pierścienie mają średnicę 1 AU. Jest to jednostka astronomiczna równa dystansowi Ziemia-Słońce. Nazwa planety wzięła się od jej imponującego układu pierścieni, ale funkcjonuje również inna. Obiekt Mamajeka, na cześć astronoma przewodzącego ekipie naukowej, której zawdzięczamy to odkrycie. Profesor Eric Mamajek z Uniwersytetu Rochester w stanie Nowy Jork namierzył Super Saturna podczas przeczesywania danych pobranych przez obserwatoria badające szerokokątne tranzyty. WASP to akronim od Wide Angle Search for Exoplanets, czyli szerokokątnych poszukiwań egzoplanet. To innowacyjny projekt, który wszedł w życie w 2000 roku. Opracowali go Irlandczycy z Queen's University w Belfaście oraz Szkoci z Uniwersytetu Świętego Andrzeja. Zamontowane na czterech teleskopach kamery CCD rejestrują najmniejsze przyciemnienie światła gwiezdnego spowodowanego przelatującymi przed nimi obiektami. To tak zwana tranzytowa metoda wykrywania planet. Przykładowo, co kilkaset lat Wenus przechodzi przez nasze pole widzenia Słońca. Widzimy wtedy małą kropkę, czyli jej sylwetkę, która przelatuje przed gorącą gwiazdą. To maleńkie zaćmienie powoduje, że do Ziemi dociera mniejsza ilość światła słonecznego, czego my w żadnym stopniu nie odczuwamy. To samo zjawisko występuje w przypadku wszystkich innych gwiazd w Drodze Mlecznej, wokół których orbitują ich własne planety. Egzoplaneta przelatująca przed swoją gwiazdą musi znajdować się na linii prostej między widocznością z Ziemi a przyciemnianym światłem gwiezdnym. Takie tranzyty nie zdarzają się często, dlatego niezbędne są jednoczesne obserwacje tysięcy gwiazd przez możliwie jak najdłuższy czas, zwykle między 4 a 8 godzinami w nocy. WASP powstał w celu prowadzenia nieustannych obserwacji możliwie jak najszerszej gamy gwiazd. Taki tranzyt może być uwieczniony na jednej z nich, co jest związane z produkcją ogromnych ilości danych, około 40 gigabajtów na jedną sesję. Informatycy z Leicester University stworzyli program przechowujący dane i generujący fotometryczne grafy natężenia światła poszczególnych gwiazd. Open University, również w Anglii, dołączył do projektu WASP, pobrał zebrane informacje, a następnie udostępnił je do badań astronomom z całego świata. Grafy natężenia światła gwiezdnego, które pokazują zmiany w jego jasności, nazywają się krzywymi światła. Składają się z dwóch osi, czasowej oraz natężenia światła. W miarę jak obiekt, klasyfikowany jako egzoplaneta, który równie dobrze może być brązowym karłem, przelatuje przed gwiazdą. Oś czasu śledzi, z jaką prędkością to robi. Na jej podstawie możemy oszacować odległość od gwiazdy. Z kolei oś natężenia śledzi stopień przyciemnienia światła gwiazdy. Dzięki temu znamy wielkość obiektu. Oczywiście większe przyciemniają światło w znacznie większym stopniu, a samo ich wykrycie będzie łatwiejsze. Sprzęt, jakim dysponujemy obecnie, nie jest wystarczająco czuły, żeby mierzyć stopień przyciemnienia wywołany przez planety rozmiarów Ziemi.
Te wielkości Neptuna i większe stanowią punkt graniczny dla WASP. Jednak funkcjonujący już teleskop kosmiczny Jamesa Webba ma o wiele większą czułość i pomoże rozwiązać problemy z tranzytami egzoplanet rozmiarów Ziemi. Wiem, że chcecie wrócić do Super Saturna, ale zanim to zrobię, musimy jeszcze powiedzieć coś bardzo ważnego. Jeśli egzoplaneta posiada atmosferę lub, jak w przypadku Super Saturna, układ pierścieni, światło gwiazdy, przed którą przelatuje planeta, będzie świeciło właśnie przez atmosferę lub pierścienie. To też można wykryć. Krzywa światła pokaże w danych fotometrycznych mniejszy stopień zaciemnienia, ponieważ nie całe światło ulegnie zablokowaniu. Pewna jego część w dalszym ciągu będzie przechodziła przez atmosferę czy pierścienie. To ważne, ponieważ zapewnia astronomom możliwość właściwych odczytów atmosfery. Teleskop kosmiczny Jamesa Webba jest zaopatrzony w spektroskopy zdolne do określania zawartości gazów w atmosferze egzoplanet, tlenu, metanu, węgla itd. Projekt WASP zyskuje na popularności, ale istnieje również inny, Super WASP, który składa się z WASP North oraz WASP South. Pierwszy obserwuje niebo na półkuli północnej, a drugi na południowej. Jest również badanie nowej generacji tranzytów, w angielskim skrócie NGTS, bazujące na projekcie WASP. Jest to przedsięwzięcie w pełni zautomatyzowane, więc astronomowie nie muszą zarywać nocki przy kawie. Choć oczywiście mogą to robić, jeśli tylko mają ochotę. Oddział NGTS, zlokalizowany w Europejskim Obserwatorium Południowym na pustyni Atacama w Chile, skanuje miliony gwiazd i do tej pory odkrył przeszło 100 egzoplanet, trzykrotnie przewyższających rozmiarem Ziemię. NGTS założył również w mediach społecznościowych Klub Łowców Planet. Amatorzy nauki mogą przeszukiwać internetowe dane krzywych światła i przy odrobinie szczęścia odkryć swoją własną egzoplanetę. W projekt zapoczątkowany przez jednego czy dwóch brytyjskich astronomów jest obecnie zaangażowany cały świat. Możliwość odczytywania sygnatur gazów atmosferycznych podczas tranzytów egzoplanet zapoczątkowała nową ideę technosygnatury. Chodzi dokładnie o identyfikowanie gazów atmosferycznych egzoplanet, które produkowane są przez różne cywilizacje. Tym może się zająć teleskop Jamesa Webba. Może również wykryć spektroskopami szkodliwe gazy, jeśli takowe występują. Tak samo jak tryty w reaktorach termojądrowych wraz ze wzorcami cieplnymi poszczególnych miast na powierzchniach planet. Technosygnatury są nowym konceptem, który pojawił się tuż po rozpoczęciu działalności projektu WASP. Kto wie, jakich odkryć dokona. Wróćmy jednak do Super Saturna. Gwiazda, wokół której orbituje, to J1407. Mała, ciemna, podobna do Słońca gwiazda ciągu przedgłównego o magnitudzie 13.
Że co? Ludzkie oko widzi jedynie gwiazdy o magnitudzie około 6, a każda z nich jest 2,5 razy ciemniejsza od poprzedniej. Czyli nie jest to jakaś wyjątkowa gwiazda, a kolejna teleskopowa leżąca na nocnym niebie gdzieś w okolicy gwiazdozbiorów Skorpiona i Centaura. J1407 to młoda gwiazda, która jeszcze nie weszła w swą długotrwałą, stabilną fazę. To ważne, ponieważ Super Saturn, oficjalnie określany mianem J1407b, zdradza sygnały posiadania układu pierścieni we wczesnej fazie rozwoju. Krzywe światła Super Saturna utonęły pod górą danych z projektu Super WASP. Profesor Mamajek ze swoim współpracownikiem Matthew Kenworthem z Leicester University dokładnie przeanalizowali te informacje i sporządzili szczegółowy raport. W końcu wiedza musi pochodzić ze sprawdzonych źródeł. Całe to zamieszanie jest spowodowane przez oś poziomą krzywej światła J1407b. Tranzyt Super Saturna przed jego rodzimą gwiazdą zajął mu kilka tygodni, a dokładnie 56 dni. Układy pierścieni planetarnych, które znamy z naszego systemu słonecznego, obiegają planety tuż nad równikami gazowych olbrzymów. Ponadto są bardzo cienkie, mają od kilku metrów do kilku centymetrów grubości. Gdy spojrzymy na Saturna przez teleskop, zauważymy, że jego pierścienie zanikają, gdy znajdzie się w zerowym nachyleniu w stosunku do Ziemi. Aby je zobaczyć, gazowy olbrzym musi być nachylony pod odpowiednim kątem. Trzeba to koniecznie obejrzeć przez teleskop. Jeśli pierścienie Super Saturna faktycznie blokowały światło J1407 przez 56 dni, oznacza to, że planeta musiała obiegać gwiazdę pod bardzo wysokim kątem. Gdyby jej nachylenie było zerowe, nie zobaczylibyśmy pierścieni blokujących jakiekolwiek światło. Wobec tego czas orbitalny możemy oszacować od co najmniej 10 lat aż do 200 przy założeniu, że orbita jest wysoce eliptyczna. Masa samej superplanety jest 24-krotnie większa od tej Jowisza, co oznacza, że jeśli jest gazowa, może być brązową gwiazdą karłowatą. Wokół Super Saturna może orbitować obiekt rozmiarów Marsa, ponieważ w jego pierścieniach widać dość sporą przerwę, prawdopodobnie stworzoną przez względnie duży obiekt. Przedział Cassini w pierścieniach Saturna to miejsce powstałe przez przelatujący swego czasu księżyc planety. Jak na razie krzywe światła Super Saturna przeanalizowano dopiero jeden raz. Wszystkie systemy wykrywania egzoplanet czuwają na jego ponowne pojawienie się przed J1407. Nie wiadomo, kiedy to nastąpi. Niektórzy astronomowie sugerują, że J1407b jest brązową gwiazdą karłowatą samą w sobie, ledwie przelatującą przed, ale nie połączoną z gwiazdą J1407. Jednak powrót Super Saturna na orbitę podważyłby tę hipotezę.
Jego centralna część zablokowała całe światło dochodzące z gwiazdy macierzystej. Ta przesłanka udowadnia, że układ pierścieniowy Super Saturna powstał niedawno i jest we wczesnej fazie rozwoju. Niewykluczone, że z czasem gęsta masa pierścieniowa znajdująca się bliżej planety może się przerzedzić, ponieważ wszelka materia może zostać wchłonięta przez planetę lub wyrzucona w kosmos. Tak przynajmniej było z naszymi gazowymi olbrzymami. Obiekt Mama Jacka z pewnością szokuje. Nigdy wcześniej nie wykryto takich krzywych światła. Ta planeta otworzyła nowy rozdział w naszym rozumieniu formowania się układów pierścieniowych. Dziękujemy, Super Saturnie!